Siemano YouTube, Bernard ze SnakeBarn. Witam was w ten sobotni poranek. To znaczy ja nagrywam trochę wcześniej, bo teraz właśnie się rozpakowuję na targach w Krakowie. Także jeżeli będziecie, to wbijajcie przybić pionę. W każdym bądź razie dzisiaj zrobimy update'ik burmballi. Prawie wszystkie wyliniały, wyglądają obłędnie. Zobaczcie, co się dzieje.
Shall we begin?
Okej, mam tutaj trzy pudełka cukierków. Także po prostu masakra. <laughs> Zobaczcie, co się dzieje. Wylineczki widać. Czatnie. Zaraz je e, damy do ciepłej wody, do takiej letniej wody, żeby się trochę przepluskały. I poprzekładamy je do pojedynczych pojemników i będziemy rozkarmiać za jakiś czas. To jest w ogóle mega szyderką. Mam dzikie wrażenie, że dzisiaj zostanę trochę pogryziony. Kurde. Możemy się pobawić. No, bez jakichś nagród, po prostu dla samego fanu, tak? Ale możemy się pobawić, obstawiając, ile razy zostanę dzisiaj dziabnięty. Mi się wydaje, że około dziesięciu. Nie wiem, jak wy myślicie? Siostra, jak myślisz?
Szczerze to mam nadzieję, że więcej. <laughs>
Złośliwa bestia. Dobra, to co, poprzekładamy je do wody. Przygotujemy pojemniki i będziemy i będziemy cisnąć, tak? Bierzemy pierwszy pojemnik z wodą i weźmy te... Uuu, jak się denerwują. A! Mamy raz. Dwa! Nawet tego nie widziałaś.
Uuu, już jest o i cztery.
Uuu.
<laughs>
Nie? Nie liczymy tych prób. Jak mam dobry refleks, to się nie liczy.
A weź.
Na razie mnie dwa razy zęby dojechały. Co za bestia, ja mam tam włożyć rękę? Uspokój się. Mówi do ciebie twój właściciel. Co za bestie. Co za bestie. Kurde. Dobra, użyjemy sprzętu. Także chwilka. Może je pokażę.
Co za bestie. Patrzcie, co się dzieje. Ogólnie to nie jest kwestia tego, że się tam powiedzmy w jakiś sposób boję. Chociaż wiadomo, że lepiej nie być ugryzionym. Tutaj już pierwsza krewka płynie. Chodzi o to, żeby im przy tym krzywdy nie zrobić, tak? One są dosyć mocno zestresowane. Więc teraz poprzekładamy je ładnie sobie hakiem. Wszystkie się tutaj złoszczą i denerwują.
Uuu.
No, coś czuję, że będziemy mieli dobry ubaw.
Ja na pewno. <laughs>
Dobry ubaw przy, przy seksowaniu ich. Okej. Uff. Mocno ze mnie kapie?
Czy ja wiem?
Masakra. Uff. Gorąco w spód. One niech chwilę wyluzują. Ja przygotuję pojemniczki i jedziemy z tematem. Okej, pojemniki przygotowane, młodziaki czekają. Tutaj są pojemniki, zaraz wam coś o nich opowiem. W sumie już je widzieliście. E, to są pojemniki, w których trzymam newborny. Młodziaki do dwóch, trzech miesięcy. E, czterdzieści, dwadzieścia, jedenaście wysokie. Także co? Nie przedłużamy, tylko sprawdzamy, co tam jest, tak? No, siemka. Będziemy się kłócić, czy się nie będziemy kłócić? Mamy pierwszego. Podejrzewam, że jest to Fire. Śliczny, nie?
Mm.
I zobaczymy, jaka płeć. Samiec. Wracasz, idzie do pudełeczka. Zatykamy go. No to co? Jednego mamy z głowy. Lecimy z kolejnymi bestiami. To co? Którego teraz bierzemy? Może weźmiemy bambu. Bambu. Fire. Kurde, ale czad, nie?
No, ślicznie.
Sprawdzimy jeszcze. Dobra, dobra. Sprawdźmy jeszcze płeć. O! Pięknie. Mamy młodą samicę. E, jak pewnie wiecie, uwielbiam niebieską taśmę za jej wielozadaniowość. Tutaj już sobie przygotowałem niebieskie kawałeczki. Na niebiesko będziemy oznaczać samicę.
No i co? I następny młodziak. Zobaczmy, co tu mamy. To myślę, że sobie spokojnie możemy ściągnąć. Wyluzowały nam trochę. Trochę tak. Bambu albo Bambu Fire. Hmm. Jestem ciekawy. Zobaczmy, jaka płeć. Samiczka. Dobra, dobra, już się nie stresuj. No, na razie wynik bardzo obiecujący. O, i oczywiście był bam. Tak jak mówiłem, naklejamy niebieską wstążeczkę. Kurde, ale pudełeczko cukierków. Jedziemy dalej. Następny, który jest tutaj taki łobuz? Ten na mnie poluje. Jego weźmiemy sobie później. Proszę. Kolejny młodziak. Podejrzewam, że tutaj mamy czystego bambu. I poprzedni chyba też był czysty bambu. Kurde, no są przecudowne.
Mhm.
Popatrzcie na te boki. Po prostu. Odjechane są. Naprawdę są odjechane. Tak, zaraz to będzie, jeszcze tylko sprawdzimy. Samiczka. Uuu, trzy samice, jeden samiec. Na razie statystyka ogólnie spoko, tak? Jedziemy z kolejnymi. Co my tu mamy? Chodź ty, a, chodź ty, a! Trzecie!
Światło.
A! Trzecie!
Światło.
Czwarte. Jeden, jeden jest tutaj taki dziad, ale zobaczymy. Chcę go wyseksować, więc niestety. A? O! Jeszcze sika. I jest samcem. Kto by pomyślał, że chłopy takie wredne, nie? <laughs> Kosz mnie obsikał. <laughs> Więc mamy cztery ugryzienia, jedno obsikanie. Kurde, na obsikanie się nie zakładaliśmy. Nie? Przetrzemy ręce. Koszulki już nie uratujemy. Chociaż nie wiadomo, będzie na hodowlę. <laughs> Dobra, jedziemy z ostatnim z tego pudełeczka i zobaczymy, jak będzie dalej. Nie wiem, jakieś te bambu spokojniejsze. Kurde, zobaczcie, są prześliczne, nie?
Mhm.
Ja się kręcę, jestem tak zadowolony, że się w pale nie mieści. Zobaczmy, co my tu mamy. Samiczka bambu. No czad. Czad, powiem wam tak szczerze. Cieszy mnie to niezmiernie. Uff. Zaznaczymy sobie samiczkę.
No i co? Jedziemy z następnymi demonami. <laughs> Zobaczmy, co tu się dzieje. Zobaczmy, co tu się dzieje. Bierzemy z kąpieli, weźmy. Dobra, weźmy bambu, jak chcesz już wyjść. Mamy bambu. Ewidentnie widać, że jest ciemniejszy od bambu fajerów. Także spoko, dosyć ładnie to widać. Widać, że nie wszystkie są jakieś agresywne. Zobaczmy płeć. Samiczka. Także nie wiem, czy to jest sprzężone z płcią, ale póki co wszystkie bambu to samiczki. Tak? Siostronia, liczysz ugryzienia?
Tak, cztery są.
Cztery ugryzienia. Cztery ugryzienia, jedno osikanie. A teraz sprawdźmy dla ciekawości normala. Czy okaże się samcem, czy nie. Albo może weźmy... O kurde, tutaj to mamy poplątane łobuzy. To jest fire. Zobaczcie, jaka jest po prostu e, różnica w kolorystyce, gdzie tutaj mamy normala. Zobaczmy. A! A! Pięć!
Jest.
Koleżko, bo załatwimy to inaczej. Ten się strasznie spina. I mamy krewkę. Pięć razy. Ho. Ty się denerwujesz, ale nie odpuścimy. Niestety nie możemy odpuścić w takiej sytuacji, bo zrobimy to pewniej. Przytrzymamy trochę głowę. Będzie sikał. I mamy samca. Kurde, póki co dwa obsikania, pięć ugryzień, czy sześć?
Pięć.
Pięć. I albo mi się wydaje, albo mamy tutaj płeć sprzężoną z kolorem. Lecą do regału i przechodzimy po następne.
Okej.
No i co? Lecimy z kolejnymi łobuzami. Weźmy teraz tego normala, którego już widzieliście. Sprawdzimy jeszcze płeć. Samiec. Kurde, póki co wszystkie samice to bambu. Zastanawiające, nie? Kolejny pojemniczek.
U. Czyżby szóste?
Nie, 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 nie. Udało mi się to ogarnąć, ale na pewno się spina. Samiec czy samica, jak myślisz? Po zachowaniu.
No to samiec ja bym obstawiała.
Dobra, chodź tutaj. A! Mamy sześć.
Mamy szóste.
I samica.
O!
No to to jest typowy przykład kobiety. I znowu krewka.
No już, no już.
I znowu krewka.
Widać, widać. Z daleka.
Są po prostu <laughs> przebajeranckie. No przebajeranckie. Oznaczamy cię, złośliwa dziewucho. Wytrzemy.
A tam ja już ją lubię.
Może być twoja, tak?
Może być.
Bambu! <laughs> Chodź, zrób tutaj zbliżenie, patrz jak mam ładnie usteczka odbite.
Czekaj. O. No, teraz zapało.
Czad. O kurde, ale to jest naprawdę, wybaczcie, ale jest tak masakrycznie gorąco, że naprawdę ciężko, nawet nie wiem, pewnie mi się włosy zaczęły kręcić od tej wilgoci. Dobra, jedziemy z następnymi. Są tutaj cała masa głów, które chce mnie zjeść. Zobaczmy. Fire na bank. Dobra, no nie, to nie liczymy, to był całus. Nie ma krwi, to się nie liczy. Fire, piękny brzuch. I proszę Państwa, wygląda na... Tutaj nie jestem pewien. Niby wychodzą e, jakieś hemipeniski, ale nieduże. Sprawdzimy jeszcze, nie będziemy teraz jej męczyć, albo jego. Ale tego sobie zostawimy na niewiadomce. I co? Lecimy z następnym, tak?
Mhm.
Co my tu mamy? No już, już. Bambu. Kurde, ale to będzie przekozackie. Jestem ciekawy, jak one się wybarwią. Naprawdę. Nie mogę się doczekać. I tutaj mamy samca.
Mm.
Mamy samca. Więc czad. Czad, bo już myślałem, że faktycznie coś tutaj może być sprzężone z płcią, ale tak naprawdę tylko u Coral Glow, czy tam też banana, takie rzeczy się dzieją.
Mhm.
No i co? Jedziemy z następnymi. Mamy tutaj łobuza, fajera.
U.
Łobuz lub łobuziara, nie? Ale przepiękny. Patrz na brzuch. Czad, jeszcze jakby sobie w ogóle miał yellow belly. I?
Wygląda na samca. Nieźle, nieźle. Chociaż przydałaby się samiczka Fire Bamboo, znaczy Fire... E, Fire Burmball, bo wyglądają naprawdę ciekawie. A nie to. Ostatnie pudełeczko mokrych cukiereczków. Zobaczmy, co tu się dzieje. E, niestety muszę wtrącić jeszcze jedną rzecz. Pamiętacie, jak pytaliście mnie w komentarzach, czy ten jeden młodziak przeżył? Niestety nie. Ogólnie, no... Szczerze, statystyka i tak jest całkiem niezła. Wiadomo, że szkoda, nie? Bo to, no, życie, tak? To życie, ale nie udało mu się. E, jak wszystkie wyszły z jajek. Nie będę wam pokazywał zdjęć, bo są dosyć drastyczne. E, zostawiłem je dla inspektoratu weterynarii. E, ale e, młodziak był pokrzywiony. Widać, że coś tam w trakcie inkubacji poszło nie tak. Także, no nie przeżył. Bardzo mi przykro. No ale mamy dziewiętnaście pięknych, zdrowych, kąśliwych burmbali. Bierzmy następnego. Zwykły, standardowy burmball. Kurde, same w sobie zwyklaki po prostu są mega. A już jak do tego dochodzą kolory, no i czad! I mamy standardowo umaszczoną samicę. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Naklejamy jej meteczkę. O! I mamy kolejnego łobuza. Już widzę. Siostra, ile ugryzień mamy na liczniku?
E, sześć.
Sześć.
Chociaż ja bym powiedziała, że siedem, ale...
Nie, jeden to był całus, to się nie liczy. O, teraz weźmiemy, słuchajcie. Zobaczymy, jeszcze sprawdzimy płeć od razu, póki jest spokojny. Spokojna. Tak. Samica. I to jest Fire Bamboo. Kurde, mega. Widać to ich niebieskie oko?
Mhm.
Mega. Po prostu mega. Mamy piękną samiczkę Fire Bamboo Burmball. F B B B. Trzeba będzie jakieś skrócone nazwy na to chyba ogarnąć, nie?
O.
O, chodź, to jest zbliżenie na tego Ancymona. Twoja decyzja. Jego teraz bierzemy?
Tak. <laughs>
Chcesz, żeby mnie dziabnął?
No, tak troszeczkę.
Sadystko.
<laughs>
Sadystko, ale jest przepiękny. Po prostu torpeda. Ile ich nam jeszcze zostało? Cztery, o ile się nie mylę, tak?
Mhm.
Jeżeli dobrze liczę. Uff, leje się ze mnie, masakrycznie się ze mnie leje. Dobra, bierzmy łobuza. Proszę, popatrz, widziałeś, co się stało? Jedno pewne, jeden pewny ruch i nie ma. Zaczynam być mistrzem burmbali. Sprawdzamy płeć, będzie sikał.
O, samica. I zbliżenie. Piękna. Naprawdę piękne Fire B B Burmball. Już sobie je uchrzciłem. Teraz nie będziemy mówić Burmball, bo to jest bardzo długa nazwa. Co powiecie? Piszcie w komentarzach, czy B B wam się podoba. B B, Burmball. Od Bernarda Barcia. B B from B B. <laughs> Szaleństwo po prostu. Szaleństwo. No już się nie złość, jesteś u siebie w domku. Ciach. I mamy. One lecą do regału i zaraz zajmiemy się ostatnimi trzema. No i jedziemy. Ostatnie trzy sztuki. Już nawet nie pamiętam, nie liczyłem płci, ale sprawdzimy to, to później. Bierzemy tego pięknego normalika. Teraz. Zwykły B B od B B. Ale mi się to spodoba. Chyba będzie nowy hashtag. I mamy samca. Świetny. Ostatnie trzy sztuki. Ogólnie wiecie, że teraz będę was spamował burmbalami. Zaleją internet. Pierwsze karmienie, kolejna wylinka, kolejne karmienie, kolejne i kolejne, i kolejne, i kolejne, i później znowu wylinka i zdjęcia, i Instagram. Będą wszędzie. Wszędzie.
Komina.
Teraz sobie zrobię takie zbliżenie. Wszędzie. <laughs> Pudełeczko. Mm. Mamy burmbala. Po głowie myślę, że, że zwyklak. Bez fajera. Oj, dobra, dobra. Już zostańmy. I piękna samica. Zostańmy już z tyloma ugryzieniami, ile jest. Mi wystarczy. Ile było?
Siedem.
Siedem. No to nieźle, nieźle, tak szczerze. Nieźle, myślałem, że będzie więcej. To była samica, prawda?
Tak.
To dajemy metkę. A, za późno, już jesteś w pudełeczku. Ogólnie te pudełka tak naprawdę na bardzo niedługo im wystarczą. Dobrze, już się nie denerwuj. Na bardzo niedługo im wystarczą, ale one nie są stworzone po to... A! A! Osiem.
Uj, mamy osiem! Ale to takie porządne było chyba.
No. <laughs> Kolejne odbite usteczka. Karolinka będzie zazdrosna. Przestań już się szpulać. A!
O, jest dziewięć.
Jest dziewięć. I samiec. Wiesz co? Wiesz co? Niech cię kule biją. <laughs> Było pięknie. Było pięknie. Uff.
Odkładamy. I zaraz jeszcze pogadamy. Uff, masakra. Temperatura na hodowli naprawdę daje w kość. Wyglądam, jakbym wyszedł spod prysznica. Ale co? Tyle na dzisiaj. Spójrzmy na statystyki. Całkiem nieźle. dziewiętnaście burmbali, w tym dziesięć samic i dziewięć samców. dziewięć ugryzień, dwie malinki, dwa obsikania. <laughs> Dzień nie mógł zacząć się lepiej. Także trzymajcie się, do zobaczenia w środę, wiadomo. I miłego weekendu. Hej!